Michał Kubisz dla telewizji High Three E L O T V. Zapraszamy na listopadowe wiadomości. Dnia jedenastego listopada w naszej szkole odbyły się obchody Święta Niepodległości. Wszystkie klasy zebrały się przy głównym wejściu i razem zaśpiewały najfajniejsze, najlepsze polskie patriotyczne pieśni.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa, przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzu. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów? Powrócimy wierni, my czterej pancerni, rudy i nasz pies. My czterej pancerni, powrócimy wierni po wiosenny bez.
dwudziestego pierwszego listopada Toruń próbował pobić rekord w piciu kawy i jedzeniu pierników. Przyszła masa ludzi, rekord udało się pobić, przyszło ponad sześć tysięcy osób. Wszyscy świetnie się bawili, słuchając dobrej muzyki, oglądając świetne występy. No i zapraszamy na krótką relację.
Czy y, popierają Państwo y, to wydarzenie, które jest tutaj i się odbywa na Starym Rynku w Toruniu? Tak. E, chciałabym zapytać, czy smakuje Panu kawa? A Pani?
Bardzo dobra, bardzo dobra.
A czy spróbowali pani, Państwo e, nasze toruńskie pierniki?
Oczywiście, to już tam za często się to robi.
A czy palą Państwo papierosy?
Nie.
Nie palą Państwo?
Nie.
To dobrze. <laughs> Dziękuję bardzo.
Kawa smakowała?
Taka sobie, średnia.
Średnio.
Średnia, za mało cukru.
A piernik chociaż...
Piernik też był trochę słaby, myślałam, że będzie taki toruński typowy. Był bardziej jak na święta, ale myślę, że mimo to cała impreza, cała, całe przedsięwzięcie, tak, było super. Naprawdę, ludzie narzekają, o kawa gorzka, kawa y, za mało słodka, prawda? A niech pomyślą, ile tutaj jest hektolitrów tej, tego płynu, prawda? Ja dostałam y, bilet z numerem trzy tysiące dziewięćset dziewięć, a za mną szły kolejne setki, więc, prawda, łatwo przeliczyć, to nie jest mało.
Wow.
Czy smakował pan już dzisiaj, dzisiaj piernika?
Tak, miałem okazję.
A pił pan może kawę?
No oczywiście, tym bardziej, że bardzo lubię.
To dobrze, a ta tutaj panu bardzo smakowała?
Mówiąc szczerze, dwa razy próbowałem, raz mi smakowało, a raz taka wydawała mi się troszeczkę cienka.
Dobrze, a co uważa pan o takich wydarzeniach, które robią w Toruniu?
No cieszę się, że miasto żyje, że coś się ciekawego dzieje.
A czy popiera pan to, by wymienić palenie papierosa z rana na jedzenie pierników?
Gdyby była taka możliwość, to bym chyba jednak to zaryzykował, tym bardziej, że jestem namiętnym nałogowym palaczem.
Dobrze, dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
Dziękuję.
I tak oto kończymy wydarzenia na Starym Rynku w Toruniu.
Bicie rekordu Guinnessa w piciu kawy i jedzeniu pierników właśnie dobiega końca.
Pozdrawiamy i zapraszamy do oglądania.